Audycja zawiera lokowanie. Lokowaną marką jest Dermedic Dermokosmetyki Oilage.
Z jak zdrowie. Zaprasza Iwona Kutyna.
Z jak zdrowie, Iwona Kutyna, kłaniam się nisko. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zadbać o naszą twarz, o naszą skórę, o naszą cerę w okresie menopauzy i około menopauzy, bo okazuje się, że to jest taki moment w życiu bardzo wyjątkowy dla każdej kobiety, który wymaga specjalnej troski, także jeżeli chodzi o e, naszą twarz. No i mamy eksperta w studiu, profesor Joanna Narbutt, dermatolog. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
No właśnie, no to będziemy rozkładać na czynniki pierwsze tę naszą twarz w czasie te, tej menopauzy właśnie. Przede wszystkim zacznijmy może od takich podstaw. Jakie te zmiany hormonalne zachodzą w naszym organizmie podczas menopauzy i jaki one wpływ mają na właśnie naszą twarz?
No, okres menopauzy trudno powiedzieć, kiedy się zaczyna. Generalnie ten okres...
Podobno w okolicach trzydziestego piątego roku życia, czy młode kobiety są zaskoczone?
No ja bym, ja bym powiedziała, że powiedzmy, niech to będzie po czterdziestce, faktycznie zaczyna się coś dziać z naszym organizmem. I jeżeli chodzi o proces starzenia, no bo o tym dzisiaj głównie mówimy, i, i, i wpływ tej menopauzy na skórę, to nakładają się jakby takie dwa zjawiska. Zjawisko chrono-, takiego starzenia chronologicznego, co jest rzeczą normalną, zwykłą, no wszyscy się niestety starzejemy, plus fotostarzenie, czyli coś związane, czyli starzenie związane z działaniem czynników zewnętrznych. Natomiast faktycznie dużo się mówi o wpływie czynników hormonalnych na, na, na proces starzenia, no bo te zaburzenia hormonalne w, faktycznie zachodzą. Co my obserwujemy? Przede wszystkim no, funkcje przestają swoją pełnić prawidłowe jajniki, czyli dochodzi do obniżenia stężenia estrogenów. I to jest ta główna rzecz i właściwie w okresie pomenopauzalnym tych, tych estrogenów praktycznie nie mamy. Estrogeny mają wiele receptorów w naszym organizmie, przy czym są takie strefy, jeżeli chodzi o skórę, gdzie ich jest dużo więcej, więc tam wpływ estrogenu jest dużo większy, to jest skóra twarzy, na przykład okolice narządów płciowych, czyli dwa takie dosyć istotne elementy w funkcjonowaniu, w funkcjonowaniu każdej kobiety.
Mhm.
Do tego wszystkiego ostatnio okazało się, że w okresie menopauzy rośnie stężenie kortyzolu w skórze. No, kortyzol jest uznawany za hormon stresu, tak?
Tak jest.
No bo w ogóle ciekawą rzeczą jest to, że skóra, skóra jest y, największym organizmem tak naprawdę człowieka i skóra ma swój własny układ endokrynologiczny. To jest niezwykle ciekawe i to w sumie też są odkrycia ostatnich lat, w związku z czym tam ta burza hormonalna zachodzi też w sposób specyficzny. No i jeżeli brakuje nam estrogenów, czyli tego, co daje nam kobiecości poniekąd, i podwyższa się poziom y, kortyzolu, no to ona jest w wiecznym stresie. Więc proces starzenia w okresie menopauzy faktycznie przyspiesza, ponieważ skóra jest w stresie i nie jest chroniona przez tą kobiecość, jaką są estrogeny.
Same złe rzeczy.
Same złe rzeczy, aczkolwiek umiemy sobie z nimi radzić.
No właśnie, to jak odstresować tę skórę? Ja wiem, żeby zaraz pani powie, że mniej się stresować, <laughs> tylko i ten kortyzol próbować gdzieś tam w naturalny sposób y, obniżać i nad nim panować, ale sama wiem z doświadczenia, że nie jest to łatwa rzecz.
Nie no, w ogóle w dzisiejszych czasach powiedzenie pacjentowi, czy koleżance, czy przyjacielowi, czy dziecku, żeby się nie stresował, no to jest truizm, który w ogóle nie powinno się tego mówić, bo to jest niemożliwe.
To jest niemożliwe, ponieważ żyjemy w czasach, gdzie stres dominuje. Ale sami się w ten stres napędzamy. W związku z czym co my możemy robić? Możemy afirmować piękno i afirmować życie.
Mhm. <laughs> Też łatwo powiedzieć, gorzej, gorzej zrobić. No dobrze, to pozostajmy przy tej afirmacji związanej właśnie z dbaniem o tą naszą twarz. Ym, jak te zmiany, o których pani powiedziała, wpływają na tą kondycję? No bo wiemy, że skóra się stresuje. Ten nasz największy organ zaczyna się stresować. I jak to się przekłada na to, jak ta kondycja skóry się ma i jak ona zaczyna wyglądać?
No przede wszystkim skóra ulega ścieńczeniu. Dochodzi do atrofii skóry, zmniejsza się licza, po prostu zmniejszają się li-, y, podziały komórkowe, czyli staje się cieńsza. Do tego wszystkiego dochodzi do, jest, bo skóra zbudowana jest z kilku warstw, jest naskórek, skóra właściwa. Między naskórkiem a skórą właściwą jest, ym, y, y, jest granica. I ta granica skórno-naskórkowa jest w warunkach prawidłowych pofałdowana i też w związku z czym potrafi jakby le-, lepiej dba o, ym, odżywienie naskórka.
Mhm.
W okresie menopauzy ona ulega spłaszczeniu, czyli jest płaska granica skórno-naskórkowa, zmniejsza się liczba podzia-, podziałów komórkowych, czyli dochodzi do ścieńczenia naskórka. Zmniej-, w, w naskórku również występują takie tak zwane komórki Langerhansa. One są bardzo ważne, jeżeli chodzi o układ immunologiczny. E, one również ulegają zaburzeniu, w związku z czym staje się bardziej podatna nasza skóra na wszelkie podrażnienia. I stąd też, e, na przykład bardzo wiele kobiet mówi, że nigdy nie miało problemów z zastosowaniem jakiejś pielęgnacji czy zabiegów kosmetycznych i nagle skóra uległa podrażnieniu po kupieniu jakiegoś kremu czy po jakiegoś, bo to wynika z zaburzenia funkcji immunologicznej.
Mhm.
Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi do zmniejszenia syntezy kolagenu i już również ulegają, em, zwiększeniu ekspre-, z-, znaczy zwiększonej ekspresji ulega synteza kolagenazy, czyli enzymu, który, em, y, degraduje kolagen, w związku z czym tworzą się zmarszczki. To wszystko jest bardzo proste tak naprawdę i to jest, to jest, to jest, to jest kilka tych właśnie takich głównych zaburzeń, czyli ścieńczenie skóry, ut-, gorsze odżywienie ze względu na zaburzenie, y, granicy skórno-naskórkowej.
Mhm.
Ze względu na to zaburzenie granicy skórno-naskórkowej ró-, również łatwiej ucieka woda z naszego organizmu, czyli dochodzi do przesuszenia skóry, a ponadto zmniejsza się również synteza lipidów.
Mhm.
Ma-, nasza skóra jest, zaczyna być pozbawiona lipidów, czyli robi się sucha. Jak sucha, to swędząca i taka zwiotczała. W związku z czym, e, też te, te, te lipidy, głównie ceramidy, są niezwykle, e, ważnym elementem, które na następnym etapie trzeba dostarczać, żeby uzupełniać to wszystko.
Czyli, mhm. Tak, czyli skoro pani mówi, że to są takie oczywiste zmiany, te kilka tych czynników, o których pani mówi, tych elementów, które się pojawiają w pewnym momencie, to czy to równie oczywiste jest to, jak możemy zadbać o tą skórę i doprowadzić, żeby a, nie była sucha, czyli nawilżać. E, oczywiście stosować preparaty, które spowodują, że tych zmarszczek będzie mniej, że ona będzie bardziej rozjaśniona, świeża. W efekcie czytaj młodsza, no bo o to nam wszystkim chodzi.
No, y, W wyniku tych wszystkich zaburzeń, o których mówiłam, no bo to są takie zaburzenia molekularne, uproszczone oczywiście przeze mnie w tym momencie, ale tak to, do, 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 tak to wygląda.
Tak jest.
Nasza skóra y, traci blask, y, staje się wiotka, mniej jędrna. No mamy takie wrażenie, że ona nie jest taka elastyczna i jak była kiedyś jędrna, prawda? No powstają właśnie zmarszczki, których nie chcemy mieć, powstają przebarwienia i ta tendencja do podrażnień właśnie.
Mhm.
No i teraz chcielibyśmy z tym wszystkim walczyć. No walczyć musimy rozsądnie. I teraz myślę sobie, że trzeba by to podzielić na codzienną pielęgnację, która jest moim zdaniem podstawą i żeby tak naprawdę utrzymać skórę w okresie menopauzy na dobrym poziomie, to właściwie o tym pielęgnacji już powinniśmy pomyśleć, mając, o tej pielęgnacji powinniśmy pomyśleć mając lat szesnaście czy osiemnaście. Straszliwym mitem, straszliwym mitem jest to, że młoda kobieta ma piękną skórę i nie musi o nią dbać. Teraz dziewczyny z kolei młode mają inny problem, a mianowicie przesadzają z tą pielęgnacją. I my bardzo często widzimy problemy na skórze związane z nadmierną pielęgnacją skóry. Więc musimy tutaj mówić o prawidłowej pielęgnacji, czyli nawilżaniu i natłuszczaniu skóry, które powinno być właściwie takim, no to jak mycie zębów, takim po prostu nawykiem.
Mhm. Mhm. Ale czy to jest tak, że każda kobieta w tym wieku menopauzalnym y, to nawilżenie musi wprowadzić, bo z założenia ta skóra wysycha, czy jednak powinna pójść do takiego eksperta jak pani, pani zobaczy tą skórę i powie, czego ona tak naprawdę potrzebuje? Bo może, m- może bardziej natłuszczenia właśnie, a nie nawilżenia.
To znaczy nawilżenie i natłuszczenie jest tak na, to jest zawsze i tak naprawdę w nowoczesnych preparatach, w nowoczesnych, dobrych kremach nawilżających też są zazwyczaj lipidy, I te, i które, które właśnie natłuszczają skórę, bo tu nie chodzi o to, żeby nałożyć tłusto, tłu, nie wiem, tłustą wazelinę, która stworzy okluzję.
Może się mylę. Zawsze. Aha. Mhm.
To w ogóle nie o to chodzi. My musimy nałożyć takie elementy, tak, takie cząsteczki, które są na tyle małe, żeby przeniknęły przez nasz naskórek, wniknęły do naskórka, do skóry właściwej i zadziałały.
Mhm.
Jeżeli nałożymy sobie wazelinę, to będziemy mieć poczucie, że natłuściliśmy skórę, ona będzie tłusta, ale zrobimy sobie okluzję, możemy sobie zrobić tylko tak naprawdę krzywdę.
Krzywdę.
To w ogóle nie o to chodzi, tak? Tak jak jakiś tłusty olejek. Ponadto, czyli jak gdyby wracając jakby od początku, nawilżamy i natłuszczamy skórę zawsze, od, od momentu, tak jak myjemy zęby.
Tak, tak.
I to właściwie, jeżeli będziemy robić to regularnie od, od, o, przez, przez wiele, wiele lat, to już będziemy mieć dużo mniejsze problemy z skórą w okresie menopauzy. Jeżeli tego nie robiliśmy i dopiero w okresie menopauzy zorientowałyśmy się, że coś się dzieje, a tak często się dzieje, to musimy sobie poczytać i nauczyć się prawidłowej pielęgnacji. I teraz tak, jest kilka kroków. Na pewno jest to prawidłowe oczyszczenie skóry, tak? W związku z czym nie możemy kłaść się spać w makijażu, ale rano również tą skórę trzeba oczyścić, bo jest pot, bo jest kurz.
W makijażu, tak jest.
Jeżeli mamy zwierzęta, może być sierść na przykład, prawda, na twarzy w nocy, jakieś fragmenty, nie wiem, pościeli.
Tak jest.
No, no, jak gdyby to jest oczywista rzecz. Do, do, i Po, po, po umyciu twarzy odpowiednim preparatem też dobrze jest, jeżeli on ma właściwości nawilżające. Czasami zostawia taki delikatny filtr. Jest tonizacja. No to jest też tak, ale to wszyscy jakby wiemy, żeby tę skórę stonizować, żeby doprowadzić do prawidłowego P H. Następnie nakładamy krem nawilżający. Krem nawilżający z, z dodatkiem preparatów takich natłuszczających jest podstawą pielęgnacji. Jeżeli ten krem, który kupimy sobie na przykład jest, um, nie wiem, za suchy dla nas, tak? Albo za mało taki bogaty, możemy zawsze do niego na przykład czasem są takie sera, które możemy sobie dokroplić, żeby nie tworzyć jakby też podwójnej pielęgnacji.
Do, mhm.
Przed rano nie mamy czasu.
A jakiś olejek na przykład można też dodać?
Na przykład właśnie olejek możemy dodać i ponieważ potrzebujemy tego natłuszczenia i bardzo nam na tym zależy, no to świetnie jest właśnie do, wprowadzić do skóry ym, lipidy w formie na przykład olejów, tak?
Mhm.
I mamy przeróżne oleje, y, olej z wiesiołka na przykład, ale również mamy na przykład olej sojowy, który zawiera fitoestrogeny, czy roślinne estrogeny, czyli to, czego naszej skórze brakuje w okresie menopauzy. I to są takie właśnie takie bardzo proste triki. I to właściwie jest wszystko. Na to nakładamy później jakiś make-up i wychodzimy szczęśliwe do pracy. <laughs>
<laughs> Tylko ja mam, nie wiem, może to jest jakiś stereotyp, w którym ja tak, w takiej przestrzeni funkcjonuję cały czas, ale ja mam takie poczucie, że niezależnie chyba od wieku, chociaż młode dziewczyny, tak jak pani mówiła, może bardziej dbają o to dzisiaj, że jeżeli chodzi właśnie o to czysz-, oczyszczanie twarzy, czyli usuwanie tego makijażu po całym dniu i tak dalej, że tutaj chyba trochę to wszystko kuleje, że tak traktujemy po macoszemu tę naszą twarz.
No, myślę, że, myślę, że są wzloty i upadki w życiu każdej kobiety. Ja nie znam takiej łazienki, u, u, nie, nie widziałam łazienki u, u, u kobiety, w której nie ma setki różnych kosmetyków.
No tak.
Tylko zazwyczaj one są do połowy zużyte i się okazuje, że dawno są przedatowane, prawda? <laughs> W związku z czym mamy tendencję do kupowania tych kosmetyków, tak jak być może torebek wtedy, czego ja nie będę używać, jak nie będę dbała, a potem no życie to jest życie, tworzy swoje własne scenariusze.
Czego ja nie będę używać, tak.
Ale proponuję, naprawdę proponuję, aby o tych trzech elementach nie, nie przesadzajmy, nie, nie przekombinowujmy, ale o tych trzech elementach oczyścić, stonizować, nawilżyć z elementem natłuszczania, pamiętając o tych lipidach właśnie w formie na przykład oleju, bo one są bardzo fajne i dają nam taką naprawdę poczucie komfortu i jeśli nam się nie chce stosować najpierw serum, a potem kremu nawilżającego, żeby to pokryć, bo nie mamy czasu, bo nie mamy czasu dla siebie, to możemy wkropić spokojnie to serum na przykład do, do kremu na, na, i nałożyć to na, na rękę, następnie na twarz i to jest w ogóle super.
Mhm.
No to myślę sobie, że no i, i później możemy jeszcze oczywiście pamiętać o tym, żeby w naszych na przykład serach były też antyoksydanty. Uważam, że to jest coś niezwykle ważnego, ponieważ w tej skórze starzejącej się, ale nie tylko, w wyniku działania czynników zewnętrznych, promieniowania ultrafioletowego, dymu papierosowego, zanieczyszczenia powietrza, również dochodzi do jakby nagromadzenia dużej ilości wolnych rodników.
Mhm.
I mamy tutaj antyoksydanty, no i antyoksydantem numer jeden jest witamina C, którą ja kocham, powiem szczerze, i ona również w kosmetykach Do, świetnie się sprawdza, działa rozjaśniające, zmniejsza też, rozjaśnia naszą skórę, nadaje jej blask, zmniejsza przebarwienia.
<laughs>
No i jeszcze oczywiście elementem niezwykle ważnym jest retinol, czyli wszystkie, prawda, czyli takie pochodne kwasów witaminy A, które są tak naprawdę jedynymi udowodnionymi, jedyny udowodniony środek działający przeciwzmarszczkowo.
Tak jest.
Wiemy, że on odbudowuje kolagen i o nim też pamiętajmy. Jeżeli chodzi o retinol, no to tutaj trzeba pamiętać, że jeżeli stosujemy serum z retinolem czy krem z retinolem, ten kosmetyczny, dostępny, tak, nie, nie na receptę w wyższym stężeniu, to stosujemy go wieczorem.
I od tych najmniejszych stężeń trzeba zacząć, prawda?
Tak, i trzeba delikatnie.
Jeżeli dopiero zaczynamy z przygodę z retinolem.
Tak, trzeba zobaczyć, bo każda skóra zareaguje inaczej, a tak jak już powiedziałam, w okresie menopauzy ona ulega znacznym podrażnieniom, więc sobie nałóżmy na przykład na dwie czy trzy godziny, zobaczymy, czy nas nie drażni.
Mhm.
Ona się przyzwyczai, skóra, tak? Jeżeli na początku nas podrażni, możemy stosować to dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu i docelowo za kilka tygodni spokojnie na całą noc codziennie to nałożymy. Więc nie zrażajmy się. Natomiast no, to jest jedyny tak naprawdę środek, który ma udowodnione działanie przeciw, przeciwzmarszczkowe, tak?
Już widzę, wszystkie panie teraz biegną po <laughs> kosmetyki z retinolem.
Retinol jest niezwykle ważny, ale żeby stosować retinol, musimy pamiętać jeszcze o jednym elemencie, o którym zapomniałam, bo się zagadałyśmy, a mianowicie w przy, przy pielęgnacji każdej skóry, żeby w ogóle nie dopuścić do tych zmarszczek, no to jest fotoprotekcja.
Mhm.
A już przy retinolu to już jest obowiązkowa. Czyli rano krem nawilżający plus krem z filtrem. To mogą być zimą, jesienią, to jest city blockery, S P F-y piętnaście, latem trzydziestki, pięćdziesiątki też spokojnie, nigdy nie nakładamy tego prawidłowo, więc nie bójmy się pięćdziesiątek, spokojnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast spokojnie zimą to może być S P F piętnaście. No i pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, mało kto o tym pamięta. Wydaje nam się, że słońce jest tylko wtedy, kiedy jest lato. A, a akurat promieniowanie ultrafioletowe, które powoduje zmarszczki, ponieważ powoduje rozkład kolagenu w wyniku uwalniania kolagenazy, o której też mówiłam, to jest U V A. A U V A jest od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia i wie pani co? Ono przechodzi przez szyby okienne. W związku z czym jak siekamy marchewkę na obiad rodzinny rano albo robimy kanapki yy, sobie na śniadanie, to również to słońce przechodzące, to U V A przez, przez szyby okienne czy przez szyby samochodowe jest w stanie również jest wpłynąć.
Niewiarygodne. Samochodu. Mhm.
Jest taki, jak się poszuka, taki świetny obrazek w internecie słynnej nauczycielki z Teksasu. Jak sobie wrzucimy photoaging, nauczycielka Teksas, która całe swoje życie siedziała w, w klasie, mając jedną pół twarzy oświetlonej i na jednej części ma zmarszczki, a drugą ma praktycznie osiemnastoletnią buzię.
Mhm. Pół twarzy oświetloną. Niewiarygodne.
Niewiarygodne. Dlatego też na przykład um, kierowcy y, zawodowi też mają, też mimo że mężczyźni są, nie mają tej menopauzy, nie? W związku z czym <laughs> generalnie tych zmarszczek mają mniej, ale też widać u nich zniszczenie większe na jednej połowie twarzy niż na drugiej. Czyli używajmy kremów z filtrem, nawet krojąc marchewkę na obiad niedzielny.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Żeby trzeba o tym pamiętać cały czas. Ale właśnie, to jeszcze chciałabym na chwilę zostać przy tym wątku wrażliwości skóry, tak jak pani powiedziała, że to jest taki okres, kiedy ta skóra staje się bardziej wrażliwa.
Mhm.
Czyli jak dobierać, Ten retinol, który już pani wyjaśniła, jak go używać. Jak dobierać te kosmetyki, czy jak trochę może testować na sobie, no bo idę i stwierdzam, że chcę kupić jakiś kosmetyk, tak? I idę do sklepu, biorę te kosmetyki i wydaję, wszyscy chwalą, są fajne, super i tak dalej, a później się okazuje, nie są dla mnie. No to równie dobrze tak mogę przez rok testować wszystkie, zanim znajdę ten właściwy, który mnie nie będzie podrażniał.
No niestety w, w, w medycynie estetycznej, w, w, w kosmetologii i w dermatologii mamy ten problem, że proponując pacjentowi jakiś preparat zewnętrzny, możemy, trochę ryzykujemy, ponieważ nawet, nie wiem, miejscowe glikokortykosteroidy, które łagodzą wszystkie podrażnienia, też mogą u pewnej grupy osób powodować alergię kontaktową.
Trochę ryzykujemy. Mhm.
W związku z czym no tutaj w przypadku W przypadku kosmetyków istnieje taka, taka szansa, że dojdzie do tego podrażnienia, no to trzeba po prostu przetestować na sobie. Natomiast na pewno dobrze jest kupować kosmetyki w, na przykład w aptekach, bo te, które są dostępne, dermokosmetyki apteczne, są już przetestowane na grupę, na grupie probantów, są zbadane pod kątem właśnie toksyczności, pod, pod względem bezpieczeństwa, bo tego wymagają też regul- no, regulacje jak gdyby krajowe, żeby te preparaty zostały tutaj dopuszczone do obrotu.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś obawia się tego, bądź ma skórę w ogóle z założenia taką wrażliwą, no to ja proponuję te dermokosmetyki właśnie tak zwane apteczne, bo są zdecydowanie, jest mniejsza, mniejsze ryzyko na, na to, że dojdzie do podrażnienia.
Mhm.
Natomiast jeżeli chcemy kupić sobie inny krem, no to bierzemy to pewne ryzyko. Jeżeli się tego boimy, możemy zawsze niewielką ilość na godzinę, na dwie, na gdzieś na boczną e, część, część twarzy.
Tak, zresztą zawsze w sklepie można próbkę poprosić, prawda, i wytestować.
Można poprosić próbkę dokładnie i wytestować.
Mhm.
No więc, natomiast ja uważam, że jeżeli dobierzemy sobie dobry preparat i on dobrze nam działa, bo jaka jest, co to znaczy dobrze działa? Przede wszystkim nie możemy czuć własnej skóry. Skóra jest zdrowa wtedy, kiedy jej nie czujemy. Jeżeli budzimy się rano albo nałożymy coś na siebie i czujemy, że ona jest ściągnięta, że ja, że ja czuję swoją skórę, to znaczy, że coś jest nie tak.
Mhm.
Skóry mam nie czuć. Skóra jest moją własną, taką moim płaszczem przeciwdeszczowym, moją parasolką, moją własną tarczą tak naprawdę.
Mhm.
Tu w środku jestem ja, tutaj są wszyscy, całe środowisko, a to jest moja skóra, która mnie broni.
<laughs>
Ma niezwykły układ immunologiczny i pierwotny, i nabyty. I naprawdę jest to niezwykły organ, który który pozwala nam funkcjonować w zgodzie ze środowiskiem, ponieważ środowiska, alergeny, różne, toksy-, różne toksyczności, które są na zewnątrz, by nas tak naprawdę no, zabiły, gdyby skóra była przepuszczalna. To jest taki nieprzepuszczalny, świetny, wysokiej jakości, kupiony w bardzo dobrym sklepie płaszcz przeciwdeszczowy.
<laughs>
I mam go nie czuć. To jest moja, to jest moja skóra.
Jeden, nie można go wymienić.
Nie można go wymienić, nie można go wymienić.
No właśnie. No nie. Zresztą myślę, że dlatego w tym kontekście tak ważna jest nawet chociażby, nie wiem, jakość życia całościowo, prawda? Czyli dieta, nie wiem, ewentualnie jakieś suplementacje, które także wpływają na, na, na jakość naszej skóry, prawda?
Na pewno, no. No oczywiście, no w ogóle na zdrowie, no trudno mówić o tym, że dieta nie ma wpływu na zdrowie, prawda? No jaka dieta? Zdrowa dieta, tak?
<laughs> Tak. A jaka to zdrowa?
<laughs> Zdrowa.
No każdy ma pewnie...
Każdy ma pewnie swoją, natomiast no generalnie dieta śródziemnomorska chyba jest taką rozsądną, zdrową dietą.
<laughs> Tak.
Suplementy... Mm, No, no, na pewno należy suplementować sobie witaminę D, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, żyjąc w naszym środowisku. Czy y, y, jeść jakieś niezwykłe ilości suplementów na dobry nastrój, na, no nie wiem, na spokojne nogi, niespokojne <laughs> nogi, na dobry nastrój, na włosy. Ja jestem tutaj akurat bardzo sceptyczna do, do tej suplementacji. Na pewno witamina D, ona też jest bardzo istotna, jeżeli chodzi o utrzymanie, bo też przecież ona jest syntetyzowana w, na, w naskórku, prawda?
Mhm.
Skóra syntetyzuje witaminę D. I też ma wiele receptorów, ona wpływa, ona reguluje ponad sześćset genów tak naprawdę, w związku z czym niedobór witaminy D naprawdę jest, jest, jest udowodniony związek z rozwojem wielu chorób i nowotworowych, na przykład rak jelita grubego jest bez wątpienia, tu jest silna korelacja mocno udowodniona, ale również jeżeli chodzi o choroby skóry, atopowe zapalenie skóry czy choroby autoimmunizacyjne, jak na przykład toczeń, również występuje w jakiś sposób o cięższym nasileniu czy częściej u pacjentów, którzy mają niedobory witaminy D.
Mhm.
Także suplementacja akurat tego, tej, tej witaminy na pewno tak.
Mhm. A jak z witaminą C? No bo mówi pani, że to pani ulubiona witamina, jeżeli chodzi o stosowanie zewnętrzne, a czy w takim razie powinniśmy tutaj ten, czy nie?
Nie, nie, nie.
Czy to, co je, jemy i mamy w, w, w naturalnych produktach, to wystarczy?
Jeżeli Jeżeli stosujemy zdrową dietę z odpowiednią ilością warzyw i owoców, to na pewno tutaj witaminę C sobie, no, objawem niedoboru witaminy C jest szkorbut, tak?
Dietę, tak jest.
No, nie, nie, nie widziałam w swoim życiu pacjenta <laughs> ze szkorbutem, więc myślę, że nie mamy niedoboru.
Um, ja wiem, że wiek, okres menopauzy to jest taki wiek, że wydawać by się mogło, że już poznałyśmy swoją skórę, wiemy, jak o nią zadbać, co jej potrzeba, co ona lubi, czego nie lubi, ale pewnie zdarzają się takie przypadki, że przychodzi do pani pacjentka i jest przekonana, że ma całe życie miała, nie wiem, tłustą skórę, okazuje się, że wcale tak nie było, albo odwrotnie. Więc y, jak tutaj siebie naprowadzić na to, żeby jednak właściwe kosmetyki do właściwej skóry stosować i czy może być też tak, to drugie pytanie, że ta skóra w okresie menopauzy przejdzie jakąś transformację i z tłustej zrobi się nagle sucha, albo odwrotnie.
Tak, tak, tak. To właśnie tak może być. Przede wszystkim okres e, okołomenopauzalny, menopauzalny i postmenopauzalny to jest okres w ogóle zmian osobowościowych i emocjonalnych w kobietach.
Strasznie to groźnie zabrzmiało, zmiana osobowościowa.
Brzmi bardzo <laughs> I na pewno to jest moment, kiedy bardziej myślimy o sobie, no bo gdzieś czujemy, że, to, że, że gdzieś, gdzieś to życie nam ucieka, tak? Że gdzieś, a, a chcemy wciąż być atrakcyjne, więc na pewno to jest moment, kiedy w ogóle kobiety zaczynają, i bardzo dobrze, bardziej myśleć o sobie, o tym, jak wyglądają, yy, zaczynają się starać być może bardziej, potem może, może mają więcej czasu, mają, może mają też wyższy status socjoekonomiczny, w związku z czym też jest to prostsze, no i to też o tym trzeba pamiętać. Może być tak, że ta skóra się faktycznie zmienia, że byłam nastolatką, miałam tak zwaną tłustą skórę, miałam problemy z trądzikiem. No jeżeli teraz mam pięćdziesiąt lat, no to nastolatką byłam trzydzieści pięć lat temu, w związku z czym w ogóle medycyna była zupełnie inna, zmiany trądzikowe, wysuszało się, stosowało się wtedy te trzydzieści lat temu preparaty na bazie alkoholu, teraz wiemy, że tego nie robimy, to jest absolutne przesuszanie skóry trądzikowej tłustej jest e, masakrycznym błędem, bo ją też nawilżamy, też nawilżamy.
Mhm.
No i miałam tę tłustą skórę. Potem jakoś tam przeszłam, potem pracowałam, wychowywałam dzieci, nie miałam na nic czasu i nagle budzę się któregoś rana i mówię tak, Boże, mam, <laughs> mam suchą skórę. Faktycznie. Ucieka mi woda, to jest to, o czym mówiłyśmy.
Tak, tak.
Doszło, dochodzi do przesuszenia, do ścieńczenia i z tej skóry, w związku z czym no to może być szok, tak? Zaczynam używać innych preparatów. Już nie, nie używam preparatów opartych na właśnie tych takich w cudzysłowie suchych, opartych na przykład na bazie alkoholu, żeby skóra mi się nie świeciła, tylko muszę właśnie tą skórę nawilżyć i natłuścić. No oczywiście, że myślę sobie, że żeby to zrozumieć i dobrze podejść, fajnie jest pójść do dermatologa, a jeżeli nie do dermatologa, to chociażby do kosmetologa, który, którzy, panie, panie po kosmetologii mają, panie magistry kosmetologii mają bardzo dużą wiedzę na temat pielęgnacji skóry i o tym trzeba pamiętać i to, to trzeba wziąć pod uwagę.
Mhm.
My jako dermatolodzy y, też jesteśmy, oczywiście tutaj służymy pomocą, natomiast bardziej jak gdyby idziemy już w kierunku leczenia, tak?
Dokładnie.
I również medycyny estetycznej, bo też pamiętajmy o tym, że ten okres okołomenopauzalny w związku z tym, że dbamy o siebie, a także podwyższył nam się, zmniejszył ten, ten socjoekonomiczny status, to też jest dobry moment na to, żeby pomyśleć o zabiegach medycyny estetycznej.
Mhm.
I one są fantastyczne, jeżeli chodzi jako uzupełnienie dbania o siebie, bo zabieg, nawet najlepszy, najdroższy laser i najlepszy jakiś wypełniacz i nie wiem, i, i, i iniekcje z, z toksyny botulinowej, jeżeli są robione dwa razy w roku, nic nam nie dadzą, jeżeli nie będziemy codziennie dbać o skórę.
Mhm.
W związku z czym, jeżeli chcemy zainwestować w siebie i nie wiem, wykonać jakąś mezoterapię, zabieg jakiś, nie wiem, z, z, z falami, no, po, posi- jakby posiłkować się zabiegami medycyny estetycznej, to super, ale tylko pod warunkiem, że będziemy codziennie skórę oczyszczać, tonizować, nawilżać i natłuszczać, pamiętając również o właśnie o, o lipidach, które mogą być w formie tych olejów, co zwracam na to uwagę, że to jest niezwykle ważne i, i są różne te oleje, również te, które mają właśnie fitoestrogeny, czyli pomagają nam jak gdyby tutaj dołożyć to, czego organizm nam przestał, nasz organizm przestał produkować.
Mhm. Mhm. Czyli po prostu takie kompleksowe, holistyczne podejście do własnego ciała i własnej twarzy trzeba mieć.
No to wszystkiego tak by trzeba było mieć, no.
No, a, a z tym bywa różnie. A proszę mi powiedzieć, czy, czy, no bo też ten okres menopauzy to jest taki okres, że wiele kobiet myśli o terapii hormonalnej, żeby po prostu lepiej funkcjonować i to jest absolutnie coś normalnego dzisiaj.
Mhm.
Kiedyś to było jakiś też temat, nie wiadomo, jakiś straszny, ale dzisiaj to jest norma. I czy to może pomóc w poprawie kondycji skóry? Bo rozmawiałyśmy też o tych hormonach, jakie one, dla, dlaczego ta skóra się starzeje, jak hormony mają wpływ na nią.
Znaczy no, terapia hormonalna w okresie menopauzy nam, ma nam podnieść, jakby ma, ma nas przeprowadzić lepiej przez okres menopauzy. Czyli mamy nie mieć zmiany nastroju.
Przede wszystkim. <laughs> Od miłości do nienawiści.
Wszystkim. Rzutów, go, rzutów gorąca, <laughs> waporów tak zwanych, jak mówiła moja babcia.
Tak.
No i to oczywiście na przykład te uderzenia gorąca, które są w okresie szczególnie takim przedmenopauzalnym, bardzo widoczne i tutaj ta terapia hormonalna nam może pomóc, no to jest, one powodują nagłe rozszerzenie naczyń i ogromny rumień na twarzy. No ten rumień może nam się utrwalić, więc w, te, w tym aspekcie na pewno tak, bo to nam poprawią nam humor. Jak poprawią nam humor, tam się zaczną wydzielać endorfiny. Jak się wydzielają endorfiny, to one się wydzielają głównie podczas śmiechu, no to to wszystko się ze sobą łączy, tak? Natomiast takiego bezpośredniego przełożenia na skórę nie ma to, ale, ale na pewno pomaga.
Drogie panie, czyli tak, podstawowa opieka własnej twarzy, tak jak dbamy o, nie wiem, swój organizm, czy tak jak pani wspomniała, nie wiem, o zęby chodzimy do dentysty i myjemy codziennie, tak dbamy o swoją twarz. Podsumowując, szukamy kosmetyków, które zawierają fitoestrogeny, oleje,
Oleje w ogóle celem wprowadzenia lipidów i mają właściwości nawilżające.
tak jest, retinol, jak najbardziej tak, bo to na...
Retinol jak najbardziej. Witamina C.
Witamina C, jak najbardziej na przebarwienia i rozjaśnienie twarzy. No i już, no i, i systematyczność, prawda? Systematyczność, myślę, że to musi być,
Znaczy w ogóle systematyczność w życiu w ogóle jest potrzebna, tak? <laughs> Natomiast w pielęgnacji skóry jak najbardziej. No i tak mówię, jeżeli taki apel, jeżeli chcecie panie, bo to rozumiem, że głównie panie nas będą słuchać, chociaż panowie może też, chcecie wykonać sobie zabieg medycyny estetycznej, to tak, ale pod warunkiem, że sobie obiecacie, że poza tym zabiegiem będziecie codziennie o tę skórę dbać, bo samo to nic nie da. My walczymy w tym momencie nie o to, żeby cofnąć oznaki starzenia, ani zatrzymać, znaczy nie, znaczy nie, a, żeby, żeby zatrzymać na tym etapie, tak?
żeby zatrzymać. Nie? Czy nie zatrzymać?
Czyli żeby mając lat powiedzmy pięćdziesiąt, wchodząc w okres menopauzy, wygląd- żebyśmy wyglądały tak samo mając lat sześćdziesiąt. I to jest możliwe. To jest możliwe, tak?
Mhm.
Natomiast tak jak osiemnastka już nie będziemy wyglądać.
Życie brutalne.
No życie, a może i dobrze, może i dobrze.
<laughs> Może i dobrze. <laughs> Wszystkie kobiety, ja też powtarzam, że życie zaczyna się po czterdziestce. <laughs> I tego się trzymam. Profesor Joanna Narbutt była dzisiaj razem z nami. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu i zapraszam na kolejny podcast zet jak zdrowie.
To było zet jak zdrowie. Słuchaj też na player radio zet kropka p l i oglądaj na YouTubie.
Audycja zawierała lokowanie. Lokowaną marką był Dermedic Dermokosmetyki Oilage.